Dzień dobry, szalom! Dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć o komiksie. Na straganie w dzień targowy takie słyszy się rozmowy. <laughs> Nie, to nie będzie zupełnie o tym. Tym razem będzie to dzień targowy, ale komiks. I jest to bardzo niszowa rzecz, przynajmniej ja nie słyszałam o niej nigdzie. Ja ją przypadkiem nabyłam w Empiku. Kiedyś po prostu byłam zainteresowana, jak pewnie już kiedyś Wam mówiłam, jakby kwestią, tematem, kulturą żydowską i któregoś razu w Empiku po prostu tak z ciekawości zajrzałam wtedy na dział komiksów i znalazłam właśnie to. Po prostu zobaczyłam tutaj jakiś dzień targowy wśród komiksów, patrzę, o co chodzi, to jacyś Żydzi na okładce, o co chodzi, patrzę, no dobra. I kupiłam wtedy to, przeczytałam. Jest to bardzo, bardzo niszowa rzecz, jest to bardzo malownicza historia. Tak jak możecie zobaczyć, tutaj może nie jest zbyt wiele tekstów, tutaj dużo rzeczy właśnie jest takich same po prostu kadry, same obrazy. Jest, no tutaj troszeczkę jest tekstu, tutaj znowu same obrazy. Generalnie to jest o czym? To jest o gościu, o pewnym Żydzie, który tka dywany i zarabia w ten sposób na życie, ale świat się zmienia, mamy XX wiek, świat się troszeczkę już zmienia, wprowadzane są różne zmiany, właśnie tutaj jakaś era przemysłowa się tam pojawia, już nie są potrzebne rękodzielnicze rzeczy, nie są wyceniane jako coś, co już jacyś tam handlarze koniecznie muszą kupić i sprzedawać. Więc tutaj zaczyna się troszeczkę krucha sytuacja tego naszego bohatera. Przy okazji jest on też jakby ma tutaj perspektywę, że może tutaj być ojcem, może mieć dziecko, więc musi też zadbać w jakiś sposób o jego byt. No a tutaj wkraczamy w ten XX wiek taki wczesny i tutaj mamy jakieś właśnie wczesno-dwudziestowieczne problemy. No i oczywiście też ten wątek, że no tutaj czy... Co, Gieniusiu? Co? Malutki, zobacz, śnieg sypie, widzisz? Za oknem nie ma śniegu, to tutaj mamy śnieżek, tak? Zobacz, tam jest bałwanek Mikołaj. Gieniuś. <laughs> Nie chcesz tego, tak? Nie interesuje cię to. No co by cię to miało interesować, mój malutki? Mój kocie! Ukochany. No widzisz.
Tak? Meine Katzele. Meine Katzele. Meine Katzele, meine Katzele. Kocie. Zatem to jest bardzo malowniczo przedstawiona historia, po prostu wprost widzimy faktycznie ten XX wiek, te problemy, że tutaj mamy jakieś takie miasteczko, taki sztetl, bym powiedziała, i tutaj właśnie się pojawiają te jakieś kryzysowe sytuacje, widmo zbliżającej się ewentualnej wojny, coś tutaj wiemy, jak wyglądała historia dalsza, tak? Więc też możemy się troszeczkę bardziej tutaj imersyjnie wczuć. I faktycznie, jeśli chodzi o ten komiks, jest on bardzo fajnym przedstawieniem tamtych właśnie takich czasów, takich klimatów. Tutaj widzicie, jak właśnie są te obrazki. I to dosłownie to jest dzień targowy. To jest po prostu dzień z życia tego człowieka, który idzie po prostu znaleźć miejsce, żeby sprzedać swoje dywany. I jest właśnie mnóstwo, mnóstwo tych ludzi na targu. Takie typowe tutaj, kup dwa, dostaniesz zniżkę, nie? Takie typowe rzeczy jakieś. Bardzo, bardzo czuć klimat, naprawdę. Niemal słyszymy te właśnie dźwięki targowe, te przekupki jakieś tam, właśnie czujemy zapachy jakieś tam właśnie tutaj o jacyś ludzie, którzy tu odmawiają, że wcale nie chcą kupić tych dywanów. I tutaj on szuka tego rozwiązania jakiegoś, jak tutaj zarobić na ten chleb. Też jest ciekawe właśnie tutaj, bo on ma jakby swój taki sposób, że on w te dywany, które były wartościowe, były bardzo tam jakby no dobrze postrzegane, ale czasy się zmieniają, nie? I on starał się w te dywany wpleść rzeczywistość. Tutaj jest właśnie fajnie pokazane to, jak on tutaj właśnie jest, jak on postrzega świat, że tutaj widzi ten dzień targowy, tutaj ludzie gromadnie się tam gdzieś kłębią przy stanowiskach, przy stoiskach i to jemu się przedstawia po prostu w oczach jako wzór dywanu, że on coś takiego by mógł na dywanie, na krośnie wytkać. Nie wiem, co się robi. Tka się na dywanie? Tka się dywan. Prawdopodobnie tak właśnie jest. Więc właśnie tutaj, o, tu, no spójrzcie, powiedzcie mi, że patrząc na ten obrazek nie słyszycie dźwięku tego piłowanego drewna, po tam chrapania tego konia, czy nie wiem, co robią, rżenia konia i skrzypienia wozu drewnianego. Czy nie czujecie po prostu tego zapachu takiej wsi? No to jest tak bardzo żywe, mimo że to są proste obrazki, to jest prosty kontur z jakimś tam dosyć ubogim kolorem, ale to bardzo widać, jakby czuć tę rzeczywistość. Tak jak rzeczywistość my postrzegamy. Jak idziemy normalnie ulicą, To nie widzimy tak naprawdę super ekstra szczegółów tam, chyba że mamy jakieś faktycznie tam nadzdolności, albo jesteśmy jakimiś tam, nie wiem, są jakieś te sawanci, czy nie wiem, jakieś tam inne dziwne jakieś przypadłości, znaczy dziwne, <laughs> może nie dziwne, ale takie w sensie, że nie stereotypowe, że normalnie jakby, nie wiem, 90% ludzkości tego nie ma, więc nie wiemy, nie odczuwamy tego w taki sposób. Po prostu widzimy jakieś sylwetki i widzimy, owszem, to w takiej jakości, jak, prawda, jak zdjęcie, jak film, ale nasza pamięć zapamiętuje samą sylwetkę, sam kształt, sam jakby ten kontur z jakimś ubogim kolorem, bo nie jest nam potrzebne zapamiętywać więcej. Więc tutaj po prostu taka esencja, taki esencjonalizm, o coś takiego właśnie. To jest to, co my generalnie widzimy. Jakbyśmy poszli na takie miasteczko, taką wieś, to my to byśmy właśnie widzieli. Więc to jest bardzo, bardzo fajnie przedstawione. Faktycznie można się wczuć w taki klimat. Nie jest to jakaś super złożona historia. To jest po prostu jakiś tam jeden dzień z życia gościa, jakieś przedstawione są problemy. To jest bardzo nieskomplikowana, prosta fabuła. Tylko sam klimat, sam ten właśnie taki smaczek tego tematu, że tutaj jest ten XX wiek, początek, że tutaj się będzie dziać troszeczkę gorzej, coraz gorzej, zwłaszcza dla nich, niestety. I tutaj właśnie się takie przewijają jakby takie przedecha, taki foreshadowing tego, co się może zdarzyć później. I naprawdę ciekawe są też rozwiązania samego po prostu komiksu. Na przykład tu postrzegamy to w taki sposób, tak jakbyśmy po prostu leżeli na trawie i patrzymy, jest najpierw niebo i rejestrujemy konkretnie spojrzeniami, rzucamy okiem kawałek drzewa, kawałek drzewa, kawałek. Nie widzimy całościowo, patrzymy punktowo. I to patrzenie punktowe rejestruje nam obraz całego drzewa. Więc to jest naprawdę bardzo ciekawa technicznie, jakby ten komiks jest ciekawie zrobiony technicznie. Są proste historie. Fajnie właśnie, bo to jest dosyć urocze, bo to są tylko takie małe, proste rysuneczki, a od razu widzimy, że to są, prawda, że to są Żydzi. Od razu to widzimy, to są zaznaczone takie delikatne, malutkie jakieś takie szczególiki. Od razu patrzymy i widzimy, to są Żydzi. Wiemy, o co chodzi, nie? Jakby znamy temat. I to jest przeurocze właśnie przez to, że to jest, wiecie, no nie obrażając, ja lubię i cenię Żydów, naprawdę. Ja <laughs> jestem semitofilką. A to po prostu chodzi o to, że to jest taki kartunowy, właśnie esencjonalny sposób postrzegania, prawda? Że robimy rysuneczek, dwie kropki, kreskę i widzimy w tym twarz ludzką. Dwie kropki i kreskę, to jest twarz. Tak postrzega nasz mózg. Więc to jest naprawdę fantastyczne, jeśli chodzi o taką właśnie prostotę, że w takiej prostocie można tak dużo zawrzeć. Jeśli chodzi o samą fabułę, dla części z Was może się to wydać nudne, Dla części z Was może się to wydać interesujące. To jest po prostu zwykła jakaś taka rutynowa historia. Po prostu jakiś gościu sobie idzie, chce sprzedać dywany, żyje sobie i tam ma jakieś problemy. Pojawiają się też problemy właśnie w jego społeczności, jakieś tam właśnie historyczne klimaty. Jak uczymy się historii, to widzimy tam właśnie jakieś bitwy, jakieś super daty, jakieś nie wiadomo rzeczy. A tu to jest po prostu wizja tego, jak dla rutynowego, zwykłego takiego everymana ta historia się przedstawiała. Gdzieś tam w tle się dzieją polityczne rzeczy, tutaj ktoś robi, wiecie, tam chodzą z wielkimi pochodami, czołgi biją się i w ogóle nie wiadomo, co się dzieje. Tymczasem w tle dla zwykłego Kowalskiego, czy dla jakiegoś tam innego zwykłego Mendlemana, nie wiem, Mendleman, dla jakiegoś zwykłego Mendlemana, tutaj się dzieją właśnie takie proste rzeczy, które mają po prostu już to echo tych historycznych zdarzeń. No i tutaj właśnie jest ten taki trochę sentyment za tym, co dawniej było, że no dawniej no, można było tkać dywany i z tego wyżyć, teraz już trochę tak to nie wygląda, więc no dzisiaj też byłoby trudno tkać dywany i sobie z tego wyżyć, to byłoby mega trudno. Więc też możemy to nadal jakby aktualizować, że no, za niektórymi rzeczami z dawnych czasów faktycznie można by zatęsknić, że kiedyś to mogło być łatwiej, że miałeś jakąś umiejętność, mogłeś tkać dywan, wytkałeś sobie taki dywan, sprzedałeś, wyżyłeś, spoko, było git. Teraz musisz mieć zatrudnienie, musisz mieć składki, musisz mieć to, siamto, ciamto. I jakoś tak troszeczkę bardziej to się złożone wydaje. Ja bym niekoniecznie wartościowała, że to było lepsze, to było gorsze. Każda z tych stron miała swoje plusy i minusy. Są to po prostu zupełnie inne światy. Więc tutaj po prostu jest taki element przejściowy z tego starego, dawnego świata. Powoli zaczyna się tutaj wchodzić w nowy świat, który no nie jest on taki gotowy na to, żeby przejść w ten nowy świat. Próbuje się nastawić na to, ale dla niego to jest też ciężko, bo nie wie, co go czeka. No i po prostu jeszcze dodatkowy jakiś tam stres ma z tego, że tutaj się może pojawić jakieś dziecko w przyszłości, nie? Jeśli chodzi o to, komu mogłabym to polecić? Na pewno takim osobom, które uważają, że komiksy są tylko dla dzieci, że tam są tylko jakieś kolorowe bijatyki superbohaterów, no to przeczytajcie sobie to. Być może kojarzycie komiks MAUS. To jest dużo mniej smutne, mroczne, dużo bardziej artystyczne, dużo w sensie, no ja nie umniejszam MAUS, to jest Mausowi, w każdym razie ja uwielbiam MAUS, ale akurat to jest zupełnie inny sposób przedstawiania tej historii.
To jest właśnie takie bardziej plastyczne, bardziej takie artystyczne, że tutaj idziemy bardziej w formę przekazu, aniżeli w samą treść. Ta treść wynika jakby właśnie z pomiędzy wierszy. Tutaj prosta historia jest przedstawiona, prosta fabuła, a taki jakby głębszy przekaz wynika z pomiędzy wierszy formy, a nie treści. Tutaj jest właśnie przekazano, bardziej pokazana jest emocja, bardziej pokazane jest odczucie, aniżeli konkretne jakieś zdarzenie, fabuła, jakieś fakty, prawda? Więc to jest bardziej taki komiks do odczuwania, bym powiedziała. Też nie każdy może to odczytać w taki sposób, nie każdy jakby ma na tyle rozwiniętą, nie wiem, tam wrażliwość, nie wiem, jak to w ogóle nazwać. Po prostu nie dla każdego jest to na pewno historia. Ale jeżeli interesują Was także ładne obrazki, po prostu, że lubicie sobie popatrzeć na ciekawie graficznie przedstawione jakieś obrazki. Tutaj jakiś koleś niesie sobie gęś czy kaczkę. Fajnie. No to jeżeli Was po prostu interesują takie, to jest bardzo ładne. Jeżeli lubicie takie właśnie obrazki sobie pooglądać plastycznie ładne, no to pewnie możecie czerpać z tego dużo frajdy, z tego komiksu, bo tu naprawdę to jest przepiękne. To jest po prostu zajebiste. Uwielbiam. Na dwóch kartkach po prostu obrazek. I to jest bardzo ładny obrazek, to kolor bardzo fajnie schodzi i to no, widać, czuć po prostu, że to jest taki poranek, właśnie wschód słońca, jeszcze nie wstało to słońce, tylko się kolory zmieniają. Pięknie. Tu jest też coś bardzo ciekawego napisane o fotografiach i widokówkach. Zresztą to Wam pokażę tutaj, że zostały inspirowane te obrazy jakimiś widokówkami i rysunkami. To jest też fajna sprawa. Trochę takie jakby, że to zostało zachowane w czasie, jakieś widokówki, my już ich nie widzimy, a są na kartach komiksu. Może właśnie dlatego to jest takie życiowe, bo faktycznie były na podstawie jakichś prawdziwych obrazów, w sensie miejsc. Więc jeżeli jesteście zainteresowani właśnie czymś takim, żeby sobie pooglądać takie obrazki, wejść w taki właśnie troszeczkę inny świat, pobyć trochę w innym klimacie, z dala od tego szumu samochodów pędzących tam, bieganie do pracy, dzwonienie telefonów, różne jakieś takie internetowe filmiki, YouTube, <laughs> to tutaj XX wieku, jeszcze z takimi echami XIX wieku, w klimacie właśnie takiego jakiegoś sztetlu, gdzie tutaj właśnie Żydzi próbują sobie ogarniać rzeczywistość, która zmienia się i o której my wiemy, że w przyszłości zmieni się bardzo na ich niekorzyść. Więc możemy przy okazji też poczuć takiego everymana, który nawet nie wie, co go czeka za rogiem. Mi się przypomina taka piosenka, to bodajże jest chyba na podstawie Nohavicy, Artur Andrus śpiewał Cieszyńska. Powiem wam tak, ja na Cieszyńskiej beczę, ryczę, po prostu łzy mi ciekną rzekami po policzkach. Nie jestem w stanie się nie wzruszać dogłębnie na tak na smutno, kiedy słucham Cieszyńskiej. Moja matka jak słuchała Cieszyńskiej, to takie, a fajne, wesołe, taka wesoła, urocza, słodka historyjka. A ja jej pokazałam, powiedziałam, no ale zobacz, co tu jest powiedziane. Piękne XX stulecie, jakby co człowiek by, gdyby człowiek wiedział, co będzie przed nim, coś takiego tam jest powiedziane w tekście.
Miałbym śliczną żonę i już trzecie dziecię, w zdrowiu żył 30 lat na tym świecie i całe długie życie przede mną, całe piękne 20. stulecie. Wiatr wieczorami niósłby po mieście pieśni grane w dawnych wiekach. Byłoby lato 1910, za domem by szumiała rzeka. Widzę tam wszystkich nas idących brzegiem, mnie, żonę, dzieci pod cieszyńskim niebem. Może i dobrze, że człowiek nie wie, co go czeka.
No i to jest po prostu tak rozwalające, że no melodyjka jest właśnie taka w klimacie troszeczkę takim żydowskim, mi się tak kojarzy przynajmniej. No i jest to takie powiedziane, że no miałbym tutaj, są chyba jakieś takie właśnie żydowskie klimaty w tym tekście. I tutaj miałbym takie fajne życie, tutaj bym coś tam miał, tutaj fajną kobitkę, bym sobie coś tam. I no gdyby nie to, że mamy to 20. stulecie, które przyniosło nam bardzo niefajne rzeczy. I no to jest bardzo, bardzo, bardzo smutne, wzruszające i takie ciężkie na sercu. Dla mnie to jest mega ciężkie, jeśli chodzi o Cieszyńską. Jest to właśnie takie pokazanie, że no tyle, tyle fajnych historii, miłych, sympatycznych, wesołych, pełnych szczęścia mogłoby być, gdyby nie to, co się zdarzyło około przed połową XX wieku. No więc to właśnie jest taki podobny klimat takiego właśnie sentymentu, że tutaj no fajnie mogłoby być, ale zaczęły się pojawiać różne inne rzeczy. Tylko że nie jest to mówione wprost, to wszystko jest mówione dosyć tak właśnie około, dookoła, więc też może nie każdy będzie w stanie to odczytać. Jest to dosyć właśnie takie no nieproste, niewprostne, nie jest to komiks dla rozrywki. To jest właśnie, tak jak powiedziałam, jest to bardziej artystycznie, bardziej takie do pomyślenia, do rozważenia sobie różnych rzeczy, do też właśnie kontemplowania takiego uroku tych obrazków, bo naprawdę niektóre są bardzo urokliwe, bardzo ładne. I niektóre są troszeczkę bardziej takie poruszające, że tak uderzające, że oj, nie chcielibyśmy tego <laughs> widzieć. No, ale tak tam na przykład ktoś kogoś, ale to jest też takie życiowe, prawda? Znaczy życiowe. Nie twierdzę, że to jest dobre, tak? Że tam ktoś kogoś kopał w głowę. W każdym razie, no, o tutaj.
Ktoś kogoś ruga i kopie go w głowę. Więc to jest takie, o, albo tutaj jakiś ślepy żebrak, który jest zdeformowany. No to są rzeczy, które po prostu my nie chcielibyśmy widzieć na co dzień, ale z tego składa się też nasza rzeczywistość. Nasza prawdziwa, taka realistyczna, ten świat, w którym my żyjemy, składa się z takich elementów, które niekoniecznie są ładne i przyjemne. One są po prostu, to jest element naszej rzeczywistości. I czy tego chcemy, czy nie, no, ludzie zachowują się w różny sposób, czasami możemy to widzieć i to niekoniecznie wtedy nam sprawia przyjemność. Więc tutaj się właśnie przeplata taki, to jest bardzo życiowy komiks, to jest bardzo, bardzo życiowy komiks, bo właśnie z jednej strony mamy przyjemność z obserwacji, tak jak możemy sobie, nie wiem, rano wstajemy, widzimy piękny wschód słońca, no coś cudownego i następnie wychodzimy do pracy i po drodze widzimy, jak ktoś właśnie się kłóci i daje komuś w twarz. No, życie, samo życie. Więc na pewno nie jest to komiks, który bym poleciła komuś, kto potrzebuje eskapizmu, kto potrzebuje uciec tak od tej rzeczywistości, kto chce sobie odpocząć. Nie, to jest raczej do kontemplacji rzeczywistości. To jest do takiej kontemplacji tego, w jakim miejscu my się znajdujemy, co było przed nami, co będzie później, do czego my właściwie dążymy. Nadal możemy rozważać tę sytuację w kontekście tego, gdzie jesteśmy teraz. Tym bardziej, że jest to element historii, na której my jakby wzrośliśmy. Myśmy się uczyli troszeczkę o tym w szkole i tak dalej, więc jest to coś nam też znajomego, ale tutaj poznajmy tę perspektywę właśnie od strony właśnie takich zwykłych, prostych Żydów, którzy nie byli jakimiś super postaciami, które tam, nie wiem, walczyły w powstaniu czy cokolwiek robiły takiego. Nie, to są po prostu zwykli ludzie, którzy mieli swoje życie, próbowali walczyć o przetrwanie na prosty, zwykły sposób, sprzedając dywany i zarabiając na życie. Więc jakby już dążąc do konkluzji, jest to na pewno bardzo ciekawa pozycja, jest to na pewno bardzo interesujące spojrzenie na sam komiks. Jakby do czego może służyć komiks? To nie jest tylko prosta rozrywka dla małych dzieci, to nie jest tylko jakieś tam proste nerdowskie, nie wiem, odreagowanie na rzeczywistości. Nie, komiks jest fantastyczną formą graficzną, która potrafi oddać dużo więcej niż książka prozą, potrafi oddać dużo więcej niż film. To jest coś pośrednio między filmem a książką, to jest jakby film przedstawiony w postaci książki. To jest komiks. Tylko że potrafi zrobić dużo więcej. Dużo więcej i w łatwiejszy sposób niż właśnie film, niż książka. Może przemówić do innych rejonów naszego mózgu niż film czy książka, więc to jest naprawdę bardzo fajna forma, bardzo użyteczna. Dlatego jeżeli jesteście skłonni odstawić, że komiks to gówno, to dla dzieci, to nie tego, sięgnijcie sobie po to. Jeżeli uważacie, że MAUS przereklamowany, to tam wszyscy o tym mówią, nie chcę tego czytać, a to tamtego jakieś tam o Auschwitz. A przeczytajcie sobie to, zobaczymy, co powiecie o tym. Może Wam się to spodoba.
A może właśnie nie jestem ciekawa waszego zdania? Jeżeli znacie już ten komiks, to zapraszam was do komentarzy. Jeżeli nie, no to zapoznajcie się z nim, poczytajcie sobie, popatrzcie na te obrazki, no i opiszcie swoje wrażenia w komentarzach. Jeżeli jesteście ciekawi jeszcze, co mam na półce pod hasłem kwestia żydowska, albo na innych półkach, które mam na swoich licznych regałach, licznych półkach, to zapraszam was do subskrybowania tego kanału. Co więcej mogę wam powiedzieć? Polecam, naprawdę polecam. Papatki, shalom, welehitraut. A Gienek tutaj teraz leży jak taki kurczak z rożna. Gienek jak taki kurczak z rożna. Tutaj skrzydełka, uczka i jego karczek. Tak, kurczaczku? Karczek, kurczaczek? Kurczaczek? Tak? Malutki Gieniuś, ofiarny baranek. Jak ty leżysz? Baraneczku piękny. Majne kaceły. Majne kaceły, majne kaceły. Mój Gieniuszek kochany. Jesteś szczęśliwy? Gienuś, tak? Mrm, moje malutkie.